Męczące.
O, Kaspar z Sakurą na siłce, o. Nigdy nie wydawało mi się to takie trudne. W końcu to wszystko po to, by mogła stać się silniejsza. A muszę być coraz silniejsza, ponieważ moim przeznaczeniem jest walczyć.
Battle is my forte.
A pamiętacie białeczko?
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
No hejka, co się tam z tobą dzieje?
<laughs>
Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz się teraz poddać? Tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć.
To jest z Jaglaka.
Kasza jaglany.
Ja nawet nie pamiętam, jak on ma na nazwisko.
Kasza jaglaka.
Karmowski chyba. Pan Karmowski porządku pilnuje, tak.
Kasza jaglaka, risotto nero.